Chciałabym dzisiaj spróbować swoimi słowami opisać, um, czym jest depresja, jak to wyglądało z mojej strony. Um, ta choroba jest ciężka do opisania słowami, ale spróbuję. Nikt nie jest w stanie tego zrozumieć w pełni, dopóki tego nie doświadczy. A każda depresja, każda głębia jest też inna, każdy inaczej ją do, jej doświadcza i przechodzi, bo każdy z nas jest inny. Normalnie w głowie, w zdrowej głowie jest cisza, jest spokój. Tak jak jest teraz w mojej. Um, przy depresji ja miałam miliard myśli, było totalnie odwrotnie. Jedna za drugą, zaczynały się i nie kończyły na wszystkie tematy świata, ale głównie były to oskarżenia, poniżenia, zawstydzanie mnie. To tak jakby tysiące ludzi miały ciebie na celowniku i krzyczały, rzucały samymi oskarżeniami, ciężkimi rzeczami. Jesteś beznadziejna, nie dasz rady, odejdź, um, nie masz wartości, przeszkadzasz. Dlatego nie dziwię się dla nas, dla ludzi w tym stanie, że jedynym rozwiązaniem w, w pewnym momencie jest, jest śmierć, jest samobójstwo, bo nie jesteś w stanie uciec, nic nie jest w stanie tych myśli wyłączyć, bo one wracają, jak nawet jak na chwilę się uda jakimś specyfikiem je wyłączyć, to one wrócą tysiąc razy mocniejsze zaraz. I um, czasami naprawdę jedynym rozwiązaniem jest samobójstwo. Tak się wydaje, że to jest jedyne rozwiązanie i że jest najlepsze, ale, ale wcale tak nie jest. Pamiętam, że w mojej głowie było tak, jak, jak miałam te milion myśli, tak jakby ktoś wziął taką czarną maść i wylał ją po prostu na, na tą krzyżówkę myśli, że ciężko było sensownie myśleć, ciężko było dokończyć jakieś myśli, a uporządkować je. Był jeden wielki chaos. U mnie jeszcze ta choroba była połączona z lękiem i z paranoją. Najgorzej było nocą, jak leżałam na łóżku, patrzyłam w sufit. Bardzo często płakałam, byłam przerażona, nie potrafiłam spać. Marzyłam o tym, żeby odejść z tej planety, bo, bo to była męczarnia. siedem osiem godzin plackiem w łóżku. Chcesz zasnąć, ale się nie da. Pamiętam, że bardzo się bałam. Jak widziałam, że zbliża się wieczór, kończy się dzień, to, to bardzo się bałam. Głowa pracuje bez przerwy, dwadzieścia cztery na dobę. Um, nie da się zatrzymać tego myślenia, nie da się przed nim uciec.
Ale to mija. Ten stan, w którym, w którym masz dość, mija. Um, trzeba go po prostu przeczekać. U mnie, kiedy nadchodziły te pewne ataki, oskarżenia i tak dalej, to um, starałam się po pewnym czasie stawać jakby w swojej obronie, nie zgadzać się z tym, buntować się przeciwko temu, odpychać te, te ataki, bo to tak naprawdę są demony, które, które się w głowie pojawiają. Czyli odpychać po prostu te, te, te ataki demoniczne. Czasami to był też ból fizyczny, głównie tutaj w okolicach um, gardła, um, um, klatka piersiowa i brzuch i głowa, wiadomo. To ból fizyczny głównie w tych, w tych obszarach był um, i to bardzo silny. Na pewno znasz taki piszczący dźwięk, który osiąga takie częstotliwości, że nie da się tego wytrzymać. Zatykasz uszy i po prostu chcesz, żeby to się skończyło i zaczyna cię wręcz boleć po prostu wszystko w środku tutaj. To, to przy depresji tak, tak jest. Przy, przychodzą pewne ataki, w których um, o, odczuwane, odbierane to jest tak samo jak, jak ten dźwięk. Po prostu w głowie jest jeden wielki chaos, ból i nie wiesz, co po prostu ze sobą zrobić. Tak jak, tak jak przy tym, przy tym dźwięku, tylko że ten dźwięk się kończy, a tutaj te myśli się nie kończą. Trzeba z nimi czekać. Um, czy nam się wydaje, że one się nie kończą, ale one w pewnym momencie się skończą, tylko trzeba przeczekać, nie wolno się poddać. Te myśli kłamią, przede wszystkim to są kłamstwa, oskarżenia, które nie mają podstawy. Znalazłam niedawno obrazek w internecie, który um, jak zobaczyłam, pojawił się gdzieś tam na jednym z portali. To mówię, to jest, to jest moja depresja, to jest dokładnie moja depresja na rysunku, więc wrzucę ją tutaj. Depresja to nie zawsze jest płacz, głównie. To jest nicość. Nie zależy ci na niczym kompletnie. Całe życie <laughs> masz po prostu wywalone, kolokwialnie mówiąc. Um, leżysz na łóżku, patrzysz w sufit i nic, no, nic cię nie obchodzi, nad niczym ci nie zależy. Wszystkie rzeczy, które kiedyś miały dla ciebie wartość, już jakby tej wartości nie mają. Są ci obojętne, całe życie jest obojętne. Przestajesz mm, praktycznie wychodzić z łóżka, żyjesz w łóżku. Um, nie chce ci się jeść, nie chce ci się pić, nie masz ochoty nawet dbać o siebie, myć zębów czy, czy siebie, swojego ciała. Um, jak wcześniej były jakieś pasje, czy, czy coś tam lubiłeś robić, to, to, to teraz to znika kompletnie. Mm, walczysz dwadzieścia cztery na dobę z myślami w swojej głowie, więc cała energia jest spożytkowana na to, na walkę w głowie, więc nie ma już jej na, na nic innego. A też kwestia tego, że um, wyjście z łóżka wydaje się zagrożeniem. Łóżko wydaje się jedynym bezpiecznym miejscu, miejscem, bo w tej chorobie ja miałam tak, że wydawało mi się, że cały świat, um, przeszkadzam całemu światu i że cały świat jest dla mnie zagrożeniem, nawet wyjście do prysznica, że jest niebezpieczeństwem, bo to było życie po prostu w stanie przetrwania ciągłym. Jeśli jesteś dzisiaj w tym miejscu, to poczekaj chwilę, bo, bo to minie.
Nie poddawaj się, nie, nie rezygnuj. Ja też szłam tym tunelem w stronę końca, um, ale zawróciłam. Że dziś cieszę się z tego i nie wyobrażam sobie, jak mogłam chcieć tam iść, ale rozumiem siebie, rozumiem tą Anię sprzed dwóch lat, że chciała tam iść, bo ona nie widziała już sensu. I pewnego dnia już powiedziała, że odchodzi, ale zdał się, zdarzył się cud i, i nie odeszła. Ale walka z myślami samobójczymi była każdego dnia przez prawie dwa lata. Każdego dnia. Ale dziś w mojej głowie jest cisza, jest spokój i kontrol, całkowita kontrola nad emocjami. Depresja to nie był koniec dla mnie. To był nowy początek. To była transformacja. Wyglądało jak piekło i czułam to jak piekło, ale to było pobudka, która miała mnie wyzwolić. Moje stare ja musiało umrzeć, musiało odejść, bo żyłam nie w zgodzie z sobą, nie w zgodzie z moją duszą, tylko próbowałam żyć w zgodzie z ludźmi dookoła, z systemem, czyli z ego, a nie z tym, co chciałam ja tak naprawdę, ja i moja dusza. Moja dusza po prostu w pewnym momencie prawie umarła. I to był moment, w którym ona wołała: Ania, tu jestem, posłuchaj mnie, daj mi żyć. Bo ja znam przepis na twoje szczęście, tylko proszę daj mi, daj mi dojść do głosu. I wiem, że choroba, depresja była jedynym, mm, miała jedyną taką siłę, żeby mnie zatrzymać w miejscu, żebym usiadła, poświęciła czas tylko i wyłącznie sobie. O, o, powiedziała nie, dziękuję, pauza na wszystko dookoła. Zajrzała w swój środek, wsłuchała się w siebie, zadbała o siebie jako najlepszą przyjaciółkę. I w ten sposób, żebym mogła się wyzwolić z życia, które nie było moje. Mogła odnaleźć siebie na nowo i stanąć po swojej stronie i zbudować życie, w którym zawsze chciałam żyć, ale nigdy nie miałam odwagi. I życie w zgodzie ze sobą, a nie oczekiwaniami innym, innych. I wiem, że ta choroba musiała przyjść, żeby, żebym ja mogła się narodzić na nowo. Ona nie przyszła po to, żeby mnie spalić, żeby mnie zniszczyć, tylko po to, żebym się mogła narodzić na nowo. Jak motyl, który zrzuca kokon, czyli stare ja, i rozwija skrzydła. Jest piękny. I to jest to nowe ja.
które twoja dusza um, chce, żebyś na siebie, chce, żeby się pojawiło, chce, żeby wyszło, do, doszło do, do głosu. I dzisiaj moje życie jest piękne. Ja mówię, że ja żyję w niebie na ziemi. <laughs> um, I wiem, że to do tego mogło, mogło dojść tylko i wyłącznie przez, poprzez depresję, poprzez przepracowanie jej. A byłam w stanie tragicznym, byłam w stanie agonalnym, można powiedzieć. Lekarze jak, jak mnie zobaczyli, to, to się chwytali za głowę i o tym powiem kiedy indziej. Więc wyszłam, wyszłam ze stanu agonalnego tak naprawdę do pełnego zdrowia, bo powiedziałam sobie, nie poddam się. Ja zawalczę. Odstawiłam wszystko, nic dla mnie nie było ważne. Tylko ja i moje zdrowie. Udało mi się przepisać swój umysł, tak naprawdę przeprogramować go całkowicie. I dziś ja mam nad nim kontrolę. Um, i, i jestem wolna. I żyję tak, jak zawsze chciałam żyć. Dzisiaj znalazłam na to odwagę, znalazłam na to siłę. I walczę o siebie każdego dnia. Bo to nie jest tak, że mm, potem już jest lekko i łatwo, no życie takie nie jest, ale, ale mając kontrolę nad sobą, nad swoim umysłem, emocjami, nad ciałem, słuchając duszy, um, da się to ogarnąć. Także um, to tyle. Mam nadzieję, że udało mi się um, w jakiś sposób to może przybliżyć trochę bardziej i dodać trochę nadziei. To nie jest koniec. To jest transformacja i nowy początek. I będzie pięknie. Tylko nie można się poddać. Trzeba przeczekać i walczyć. Tak jak ja zrobiłam i dzisiaj jestem szczęśliwa i wolna.